A baby that you don't pick up will actually die.
Dziecko, którego nie podniesiesz, umrze, nawet jeśli będziesz je karmić, przewijać, opiekować się, bo przytłaczają je uczucia.
Even if you feed them and you change them and look after them, because they get overwhelmed by their feelings and they get overstressed. And so the baby needs the
Jest zbyt zestresowane. Dziecko potrzebuje mózgu matki i ojca, by regulować swój własny, regulować emocje.
mother's and the father's brain to regulate her own brain, to regulate their emotions.
Nie chodzi o to, że jesteś przytłoczony,
It's not just that you're overwhelmed. It's also there's nobody there to hold you.
ale o to, że nie ma nikogo, kto by ciebie przytulił.
There's a huge school of thought in North America that teaches mothers to help their baby sleep by ignoring their cry.
W Ameryce Północnej istnieje technika, która uczy matki, jak pomóc dziecku zasnąć, ignorując jego płacz.
Never mind the mother's milk. The infant just wants to attach, because the only way the infant can attach is physically.
Nieważne jest mleko matki, niemowlę chce się połączyć, a może to zrobić jedynie fizycznie.
When he's not being held, he's not being attached to.
Kiedy dziecko nie jest trzymane, nie jest przywiązane.
When that's done night after night after night, that's traumatic.
Kiedy robi się to noc po nocy, jest to traumatyczne, a my wciąż każemy matkom to robić.
And we're still telling mothers to do that. If you actually look at genuine human needs, if you connect the gut and the heart and the soul, then there's nothing more normal than a child sleeping in the arms.
Jeśli faktycznie spojrzysz na prawdziwe ludzkie potrzeby, połączysz jelita, serce, duszę, to nie ma nic bardziej normalnego niż dziecko śpiące w ramionach rodziców.
So I've often thought about the sources of my own issues.
Często myślałem o źródłach moich własnych problemów.
An infant, 2 months of age in Hungary, when the Germans, the Nazis, marched into our country and they began to exterminate the Jewish population.
Niemowlę, 2 miesiące życia na Węgrzech, kiedy Niemcy, naziści, wmaszerowali do naszego kraju, rozpoczęli eksterminację ludności żydowskiej.
So that was my first year of life, with a terrorized mother, grandparents killed in Auschwitz, a father away in forced labor, anti-Semitism, the ever-nearing shadow of annihilation, and ultimately a separation from my mother.
To był mój pierwszy rok życia. Sterroryzowaną matką, dziadkami zabitymi w Auschwitz, ojcem wywiezionym na roboty przymusowe, antysemityzmem, ciągle zbliżającym się cieniem zagłady, a w końcu separacją od matki.
I was a little short of 1 year old when my mother had to hand me to a stranger in the ghetto of Budapest
Miałem niewiele mniej niż rok, kiedy matka musiała oddać mnie obcemu mężczyźnie w getcie w Budapeszcie i odesłać do ukrywających się krewnych.
and send me away to some relatives in hiding. So we didn't see each other for 6 weeks.
Więc nie widzieliśmy się przez 6 tygodni.
And she didn't know if she would live or not.
Ona nie wiedziała, czy będzie żyła, czy nie.
In her diary, she said that this is the hardest 6 weeks of her life.
W swoim dzienniku napisała, że to było najcięższe 6 tygodni życia.
That was the experience of the first nearly year and a half of my life.
To było moje doświadczenie w wieku 1,5 roku.
And sometimes I thought, well, gee, I must have received a lot of love at the same time.
Czasami myślałem, że musiałem w tym czasie otrzymać dużo miłości, inaczej byłbym o wiele bardziej szalony niż jestem w rzeczywistości.
Otherwise, I'd be a lot more crazy than I actually am. For trauma to happen, you don't need Second World War, and you don't need racism, and you don't need genocide, and you don't need the privations of war.
Aby doszło do traumy, nie potrzeba II wojny światowej czy rasizmu. Nie potrzeba ludobójstwa ani niedostatków związanych z wojną.
You just need parents who are so alienated from their own gut feelings that they will let their infants cry without picking them up, and that child is desperate for a relationship.
Wystarczą rodzice, którzy byli tak wyalienowani z własnych uczuć, że pozwalali niemowlakowi płakać, nie biorąc go na ręce. A dziecko rozpaczliwie domaga się relacji.
That's all it takes.
To wszystko, czego potrzebuje.